Znajdujemy się w miejscowości Śniaty, Wielkopolska, niedaleko Kościana, gdzie powstała nowa biogazownia, wybudowana zupełnie bez dotacji. Jak to możliwe? Pytamy inwestora, pana Jerzego Kostrzewę.
No tak akurat e, się złożyło. Próbowałem składać wnioski jeden raz, drugi raz, na które się nie załapałem. No procedura już była w toku i nie było wyjścia. Musiałem się zeprzeć kredytem, leasingiem. No i tak udało się to zrealizować przy dobrej współpracy z moim bankiem, którym jest jakby stałym klientem. Wsparli mnie i stwierdzili, że ta inwestycja ma sens i tak się udało właśnie.
I mamy biogazownię. Na jaki substrat?
Głównie to jest e, biogazownia rolnicza na odpady rolnicze. Głównie używamy tutaj kukurydzę, obornik i gnojowicę.
Moc?
Pół megawata.
Dziękujemy bardzo. Powodzenia, panie Jerzy.
Dziękuję bardzo.